Cześć, witajcie, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Mikołaj, a przed wami siódmy materiał z gry Sons of the Forest. Moi drodzy, znowu nagrywam ten odcinek zaraz po poprzednim, więc tak naprawdę już trzy dni do przodu zdążyłem się nagrać, ale no nie mogłem się powstrzymać, ponieważ no w ostatnim odcinku zdobyliśmy akwalung i paralizator, no i tak naprawdę akwalung był dla nas najważniejszy i teraz wraz ze, ze zdobytym w czwartym odcinku pistoletem linowym możemy wejść i przejść jaskinię z łopatą, a tym samym zdobyć łopatę, która jest tak naprawdę kluczowym przedmiotem w tej grze i chciałbym to zrobić na samym początku, ponieważ wtedy już mogę sobie, tak jak mówiłem wcześniej, budować bazę, bo ta łopata jest mi tak, tak naprawdę potrzebna do wszystkiego. No i z tą łopatą już będę mógł wyruszać na takie faktyczne, ciekawe podróże do jakichś ciekawych miejsc, gdzie pozyskam różne fajne rzeczy, takie jak na przykład siekiera strażacka, łopata, łuk bloczkowy i tak dalej, i tak dalej. Więc chciałbym, moi drodzy, tą łopatę już zdobyć. No i wtedy może sobie jakąś przerwę od Sonsa zrobię, wrzucę te odcinki i w kolejnych odcinkach już pójdziemy sobie budować bazę. A jak widzicie, ja skończyłem odcinek tam na plaży, ale przyszedłem sobie tutaj w miejsce tej, tego miejsca, gdzie znaleźliśmy nowoczesną siekierę. Z tego co widzę, ta nowoczesna siekiera chyba... Nie, nie ma jej tutaj. Myślałem, że ona się tutaj odnowi, ale widzę, itemy się odnowiły, ona się nie odnowiła. No dobra, spoko. No, przyszedłem sobie tutaj w to miejsce, nic tak naprawdę po drodze ciekawego nie miałem do robienia, nic, jakichś ciekawych rzeczy do zwiedzania, więc wam tego nie pokazywałem po prostu, bo szkoda czasu. O proszę, jakiś gostek zauważył, że tu jestem. O proszę, o chyba mu nogę urwałem. <laughs> Ehehe, rękę mu urwałem. No i spoko, no i tak można tą grę grać. Mamy muchomorka, mamy jakąś płytkę rukowaną, mamy włócznie dostałem, patrzcie ile ja tych włóczni mam. Kurna, pięć włóczni dostałem, nieźle. Znaczy miałem dwie, dostałem trzy. Pięć włóczni mam, to jest to. Ja pierdzielę. I no ja po prostu kocham walkę w tej grze. To jest wódz? Nie. To jest wódz! Kurna! O Boże jedyny. Się chyba wkurwił. Ach! Miało być family friendly, miałeś Mikołaju nie przeklinać. Obiecałeś nam coś w drugim odcinku. No przepraszam. Niestety są takie obietnice na moim kanale, których niestety nie umiem dotrzymać. To jest po prostu mój charakter wieśniacki. Dobra, moi drodzy. Idziemy do tej jaskini, nie będziemy walczyć z tym gościem, bo on mi tak naprawdę zejdzie po pancerzu. A jak będziemy mieli strzelbę, to możemy do niego przyjść. To mamy niedaleko jaskinię z łopatą, więc idziemy po, jaski- yy, po łopatę. No i zobaczymy. To będzie, moi drodzy, przerąbana jaskinia. Od razu wam mówię. Więc y, zróbcie sobie popcorn, zróbcie sobie kawę, czy tam herbatę. No może być nieźle tutaj. Dlatego też widzicie, no odnowiłem sobie pancerz z tych kości, które miałem i taśm, które zebrałem. Bo na pięciu pancerzach to wątpię, żebym tam przeżył. A jeszcze mam jakieś paskudne pancerze, pewnie z mutantów mi jeszcze pokonanych wypadną, kurna, co mnie bije? Dobra, wypijmy sobie picie, jak widzicie, bardzo dużo itemów mamy. Dlatego właśnie trzeba w kolejnym odcinku zbudować jakiś regał, zbudować już jakieś pierwsze rzeczy na tym wodospadzie. Przeczytałem na Wikipedii, co ta siła daje.
E, za każdy punkt siły moje obrażenia i życie rośnie o jeden procent, czyli prawdopodobnie jeżeli wbiję siłę na maksa, czyli to jest pewnie pięćdziesiąty poziom, to będę miał pięćdziesiąt procent więcej życia, czyli sto pięćdziesiąt procent chyba. Więc fajnie, fajnie. Fajnie tak na endgame. Tu pamiętam też jest alternatywne wejście do tej jaskini, ale chyba nie będziemy mogli się tam dostać, więc wejdźmy po prostu normalnym wejściem. No i mamy, moi drodzy, ten, to wejście tutaj do jaskini. O proszę, ono jest tutaj. No i w tym miejscu, poza tym, że mamy wejście do jaskini z łopatą, możemy znaleźć również proce. Mamy proce, więc teraz będziemy mogli sobie fajnie zabijać e, zwierzątka, w tym e, wiewiórki, szopy i tak dalej. O proszę, mamy szmatki, jak miło. Popatrzcie, nawet licznik amunicji mamy do niej. No dobra, czyli wchodzimy do tej jaskini. O proszę, znowu te nietoperze, których wszyscy się boją, a ja nie. Nie wiem, co, co się ze mną nie tak. Dajcie znać w ogóle w komentarzu, czy się, wy się potraficie przestraszyć tych nietoperzy, czy, czy też tak jak ja. No i dobra, no to widzicie, potrzebujemy trolki. Lecimy. Ty, tkanina. Kurna! O, butle mamy, nice. Fajnie. Mamy butle, mamy lagi. Akurat na środek jaskini. O, jest i taśma, nice. Mamy leczki. Świtełko mamy. No i co? Płytka drukowana. O, proszę, zebrano. Gdzie są moje drogie mutanty? Muszę przepłynąć. O, ja cię kręcę. Mam nadzieję, że to nie jest jakieś alternatywne wyjście z tej jaskini. Nie, to jest... O, proszę. Kogo my tu mamy? Nieprzyjaciół. Jezus Maria. Ty, oni się utopią. <laughs> To G G wam powiem, naprawdę. Czy ja tu jeszcze Fingersa widziałem? Dobra, flara, moi drodzy, flara. A mamy dziesięć aż. Dobra, chodź tu, bąbel. Nie wiem, gdzie jest Fingers, pewnie też się utopił, znając życie. Ty, bąbel. Nie przesadzaj, proszę cię. Grabisz w sobie ostro, o. Rozsądny chłopiec. Dobra. Kogo my tu mamy, moi drodzy? Jest zwykły kanibal. Amunicja. Oczywiście nie wiem, nie trafiłem. I padł jak mucha. Tam na górze nikogo nie ma na razie, więc doróbmy sobie pancerze. Dobra, mamy to. No i co, lecimy dalej. Cześć. Panu podziękujemy. Ujebałem mu głowę, no i miło. Proszę bardzo. Dawaj. Zium. Jo. Ty, tu jeszcze był, kurna. Mogę tam rzucić. Opali się, patrzcie chyba. Okej. Mamy kombinezon piankowy, patrzcie na to. Kombinezon piankowy. Okej. Notatki, patrzcie, sześć na pięćdziesiąt, pokazuje mi tutaj. Tak naprawdę już jesteśmy zabezpieczeni w pełni. Jeszcze siódmy level siły mamy. No i jesteśmy bezpieczni tutaj mamy. Szkoda, że taśmy nie można zrobić, na przykład z drutu czy czegoś, albo ze szmatki. No niestety nie możemy. Był taki mod do jedynki, który na to pozwalał, ale no tutaj nie będziemy sobie wygrywać modów oczywiście.
Szkoda, że domyślnie nie da się craftować ich. Choć w sumie... O kurde, co jest? Ja pierdzielę. No tak, pamiętam, tu była taka zjeżdżalnia. O Jezu. To był wtedy problem, bo nie dało się z tej jaskini później wyjść. <laughs> Więc musimy sobie teraz radzić. Okej, kolejna amunicja. Ty, to ja do pistoletu to ja będę miał mnóstwo tej amunicji. Patrzcie, ile już amunicji mam do pistolero. dwadzieścia osiem, nice. Amunicja do paralizatora jeszcze. No i co, lecimy dalej. Zobaczmy, co nas tu czeka. Um, nie podoba mi się to. Okej. Wiecie co? Weźmy sobie pistolero, albo weźmy sobie paralizator. Ach! Kurna, chciałem szczelić w niego. Ja muszę serio go przeładować. I, i teraz siekiera nowoczesna. Pięknie. Nie. Kurna, umieraj. I. Do widzenia. No i co? Ogarnięty temat. Ty. Eee. Jeden chyba wskrzesił, albo był tu cały czas. Uwielbiam po prostu skakanie. Patrzcie, jaka, jak mał, jaka małpka skacze sobie. Patrz, patrz co mam. Nie, dobra, szkoda pistoletu. Weźmy sobie dzidę. Jeden celny strzał i po chopie. No kurna, jak to możliwe? No patrzcie. Jakiś skubaniec wytrzymały. Ach. Jeden pufi, naprawdę. Dobra, to mamy. Tu nic nie ma. To jest solafi, które byśmy mogli kilofem zbierać, ale ja dalej nie wiem, gdzie jest ten kilof. Mam nadzieję, że on nie będzie w tej jaskini. No bo ja mm, trochę pamiętam tę jaskinię, no i mam nadzieję, że oni tu go nie dołożyli. A tu nic nie ma. No to idziemy dalej w takim razie. Tutaj teraz. Co my tutaj mamy? Aha. Jest i Fingers. I drugi Fingers. Aha, patrzcie, zesrał się. Co jest? Co tu się... O, ja pierdolę, to jest ten Lexi! Kurwa, no dobra. O, granat. To G. Jezu, dwóch ich jest. Kurna. Nie! Nie! Okej. Okej, dobra. To jest, moi drodzy, przesrany temat.
Nie wiem, czy trafiłem w niego, czy nie trafiłem. Ach! Ja pierdolę, ile ich tu jest. Trzy paluszki. Dwóch jakichś mutantów, kurwa, z nogami. Ja pierdzielę. No, kurna. Jak ci przyjebie, to się nie pozbierasz. Dobra, pistolet. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma szans. Umieraj. Przeładuj. O, tu się kurwa niebezpiecznie robi. Aj! Dobra, zapasowy pancerz, moi drodzy, bo to się robi niebezpieczne. No kurna. Ba, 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 ba. Co to jest, kurna? Jak to mi przyjdzie do bazy, to nie ręczę za siebie. Tu mnie z tyłu biją, kurna. Ja pierdolę, patrzcie, ile ich jest. Więcej was matka nie miała. Oświetlenie. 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 Okej, teraz coś widzę. Więc bierzemy pistolero. Kurna, nie. O, zajebiście. Ach. Co to jest? Padaj. No kurwa, nareszcie. Ach. No serio, kurwa. Dobra, pięknie. Wyciągamy siekierę. No nie. Och, nareszcie, Boże. Jezus Maria, co to było? Za dużo ich tu było. <laughs> O, żeż w mordę i widzicie. Nie wchodźcie tu bez pancerza. Na normalnym poziomie trudności gram, nie? Masakra po prostu, masakra. Dobra, gdzie są te nogi? Tu jest jedno, patrzcie. No i tego mutanta nigdy w życiu nie widziałem, on został dodany w pełnej wersji. Masakra. <laughs> Gdzie on w ogóle, gdzie jest w ogóle jego brat? Może on tu gdzieś jest dalej, albo wpadł pod mapę, nie wiem, w dupie to mam. Mocowanie do latarki. O, mocowanie do latarki, patrzcie. Bunkier konserwacyjny A. Amunicja typu slag. Widzicie, jak zdobędziemy szczelbę, jesteśmy niepokonani.
O, powiem wam grubo. Powiem wam grubo. Stawiamy zapis. Zapisz grę. Jesteśmy bezpieczni. Co tu się dzieje? Ile w ogóle mi amunicji do pistolera zostało? piętnaście? Eee, nie, to nie tak aż mało. Mamy hajsiwo. Choć nie wiem, po co mi to hajsiwo. W jedynce to mieliśmy te automaty pod koniec gry. Jezus Maria, mam nadzieję, że tu już nikogo nie będzie, bo to już jest chyba za dużo, <laughs> jeśli chodzi o, tam, o tam, tamten hall. No nie gadaj, że jeszcze on. Ja bym tu im granata rzucił, to by będzie najlepsze. Dobra. Bum! Rozpadł się. Okej. Ten sobie chyba do wody wleciał. Okej. Fajnie, że udało się zebrać chociaż. No. No więc powiem wam, całkiem okej. Ale obstawiam, że jeszcze będą tu jacyś. O, nie, jednak nie. Udało nam się dotrzeć do finału. Mamy ten podziemny jacht chyba. Gincie, kurna. Mamy, moi drodzy, łopatę. Proszę bardzo. Mamy to coś. Gdzie się dostać nie mogę. To jest jakiś podziemny... Co to kurna jest? Podziemna łódź podwodna? Nie wiem, ale mamy, moi drodzy, najważniejszy przedmiot w tej grze. Teraz tylko się stąd wydostać jakoś. Wiem, że jest alternatywne wyjście, ale nie wiem, kiedy ono się pojawia i gdzie ono się pojawia. O, proszę bardzo, tutaj jest, widzicie, ominąłbym go. E, to jest właśnie sekretne wyjście. Czy tu jest coś, co pominąłem? To widziałem, jakby się coś podświetlało, ale chyba nie. Jeszcze luknijmy na to miejsce, bo możliwe, że tu jakieś notatki ominąłem. No, za-, zawsze przy tych ziomeczkach to coś jest. Ale dobra, mamy Slagiego, więc możemy sobie rozwalić dodatkowo przejście. Yo. Okej. O, tu jest jeszcze granat. Jo. To mogę granat zmarnować, nie bombę. Shit. Znowu płody. Nie, w dupie mam te płody. Szkoda mi. Szkoda mi na to nerwów. Okej, czyli jest noc. Czyli jest noc, ale tak jak wam mówiłem, jeszcze po strzelbę chciałbym się udać. I mamy, moi drodzy, zapis w tym miejscu. Mamy łopatę na siódmym dniu. No idziemy, moi drodzy, po strzelbę. Mamy, moi drodzy, łopatę. Czy możemy nią bić? Możemy nią bić. No i pięknie. Powiem wam, jestem zadowolony, jak nie wiem co, kurde. Udało się zdobyć przedmiot najważniejszy. Praktycznie możemy teraz iść sobie wszędzie. I do karty, i do bossa, po katanę, po kurna karabin. Możemy wszędzie iść w tym momencie. Moglibyśmy teraz zaszarżować po ukończeniu gry, ale tego nie zrobimy, ponieważ chciałbym dotrzymać słowa i zrobić sto odcinków <laughs> Sons of the Forest. Więc tak naprawdę każdy osobny bunkier sobie zostawimy na osobny odcinek.
Żeby było, żeby można było jak, naj, jak najbardziej wydłużyć tą serię. Fajnie jakby Virginia mnie polubiła, bym chciał jej dać G P S a. To też jest, moi drodzy, ciekawe miejsce na bazę, w którym dużo ludzi się osiedla. Ja kiedyś z wieloma naprawdę ziomkami, jak grałem w tą grę, jak ona wychodziła, to się tu osiedlaliśmy. Ale minusem tej lokacji jest naprawdę wielki ból o ilość drzew. Wiadomo, można sobie tam pistolet linowy gdzieś posadzić na górze i spuszczać te drzewa, ale nie, <laughs> to nie dla mnie, nie? To nie dla mnie. Już kiedyś próbowałem tu coś ciekawego zrobić w tej lokacji i szczerze, nie podoba mi się. Jeszcze przy okazji zdobędziemy sobie te okulary całe, które tu są też obecne niedaleko tej strzelby. Kurna, gonią mnie. Odczepcie się, jestem tylko niewinnym obywatelem. Nic nie zrobiłem. Znaczy zrobiłem, pozabijałem setki waszych braci, ale to, to nic. Wyzdrowieją. <laughs> Powiem wam, naprawdę dużo przyjemniej mi się w tą grę gra niż w Rafta. W Rafcie byłem ograniczony tylko do tratwy i nie mogłem tak naprawdę jej opuścić. Nie mogłem się zbudować na wyspie. Te wyspy też nie były zbytnio ciekawe, szybko się stały powtarzalne, bo tam kilka, przez kilkaset godzin, znaczy no kilkadziesiąt godzin te kilka tych samych schematów wysp to już mnie naprawdę nużyło. Bieganie, ścinanie drzewa, wykrywacz metalu w rękę i tak dalej. Już dobrze, że skończyliśmy tą fabułę i udało się tą grę ukończyć, do tego na sto procent. Dobra, zbliżamy się już do tej strzelby. Ona się tu znajduje w tym fioletowym punkcie. Okej, to jest tutaj, moi drodzy. Bierzemy łopatę, od razu zobaczycie, jak łopata działa. Zium. I zium. I zium. Tak to fajnie działa. No i odkryło się. Teraz zium. I mamy, moi drodzy, strzelbę. Oh yeah. No i teraz, moi drodzy, czuję się kurna bezpiecznie. Wiecie, ja już do bazy się wrócę chyba poza odcinkiem, bo mi szkoda będzie mojego i waszego czasu. Znaczy mojego i tak będzie szkoda, bo i tak będę musiał się wrócić tam. Ale waszego czasu szkoda. Mam w ogóle jakiś obóz. Sobie tak teraz znalazłem. Czy tu nie będzie jakiegoś bunkra, bo jest to. Zawsze kiedy widziałem bunkier, to widziałem tutaj taki stojak, ale nie wiem. Mamy szynę do shotguna. O kurde, ale zajebiście. Szyna do shotguna. To brzmi fajnie. Cokolwiek to robi, nie? To robi szyna do shotguna. Może ktoś z was wie, nie wiem. Ja się nie znam. Dobra, bo mój komputer znowu wariuje, zaraz będziemy kończyć. Tu jeszcze mamy skrzynkę jakąś. Ten karabin by się przydało jeszcze zdobyć. A w sumie mógłbym do-, go zdobyć, bo nie mam żadnych przeciwwskazań, żeby go tam zdobyć. Tylko trzeba strasznie daleko pójść na mapie. A mi się nie chce teraz. Oho, o, tak myślałem właśnie, że coś pominę. Dobra, co my tu mamy? Jest i taśma, płatki, tandeka, napoje energetyczne, okej. Fajnie.
O, zebrałem lornetka, moi drodzy. Mamy lornetkę, zaraz sobie ją zobaczymy. Tu jest lornetka, no jak ona działa? Czy ja mogę sobie jakoś przybliżać? Dobra, czekajcie, mamy tutaj campsite, jak go widać? O, powiem wam. Powiem wam, fajne narzędzie. Podoba mi się. Podoba mi się, na pewno będziemy z niego korzystać. Dobra, poszukajmy tych trumien tutaj. O proszę, jest i grób. To jest właśnie ten, o którym mówiłem. No i tu są też różne ciekawe rzeczy. Jakaś lina, jakaś szmatka. Warto dzidę by było wziąć. Bum. O proszę, drucik, szmatka. To się później przyda, nie? O, pieniądze. Dalej nie wiem, do czego mi one są, może ktoś z was wie. Tylko bez spoilerów, błagam. No i co, to chyba koniec, nie? Tu już nic nie ma raczej. No, warto tą północ tutaj zwiedzić, bo to są naprawdę ciekawe spoty. Tam, tak jak znaleźliśmy te, te campsite'y, a tu jest jeszcze, patrzcie, tutaj gdzie jest ta rzeczka niedaleko jaskini z akwalungiem. E, też jest fajny spocik. Pamiętam, też się tu mm, z jednym ziomem próbowaliśmy osiedlić tam na plaży. To tak naprawdę kiedy gra wyszła. Tu mamy coś, tu mamy coś, mamy taśmę, mamy szmatki. Szmatki i taśma to jest po prostu kluczowy przedmiot w tej grze. Dobra, koniec tego, idziemy dalej. Dobra, moi drodzy, w tym miejscu sobie zakończymy. Ja stawiam plandekę, bo wydłużyłem ten odcinek bardzo sztucznie. Ja sobie wrócę już do domu samemu. O proszę, pokażę wam od razu jak, jak działa e, schron podwójny, bo można zbudować schron podwójny. O, tak to fajnie wygląda. Zapiszmy sobie gierkę. No i moi drodzy, podsumowując ostatnie trzy odcinki, zdobyliśmy akwalung, zdobyliśmy paralizator, zdobyliśmy maczetę, zdobyliśmy lornetkę, zdobyliśmy łopatę, zdobyliśmy strzelbę. Więc moi drodzy, mamy tak naprawdę już najważniejszy ekwipunek, który możemy już wykorzystać w bazie. Znaczy no strzelbę no nie do końca, ale... Znaczy jeśli będą nas atakować. No ale mamy tutaj e, możliwość już sobie spokojnego budowania bazy. No i w każdej chwili możemy gdzieś wyruszyć, no bo mamy łopatę. Mamy łopatę, która pozwoli nam naprawdę wiele bunkrów otworzyć. Wiele bunkrów, w tym siekiera stra- strażacka, rewolwer, em, bunkier, w którym jest em, karta, to chyba jest przy siekierze strażackiej. E, później możemy sobie gdzieś tam jeden bunkier otworzyć tu gdzieś w pobliżu, który nada, da nam dostęp do kuszy. E, gdzieś dalej jest łuk bloczkowy, który możemy też łopatą wykopać. E, klub nocny, w którym znajduje się piła mechaniczna. E, przepraszam, piła elektryczna. E, łańcuchowa to była w poprzedniej części, a tu mamy elektryczną. Wszystko mamy elektryczne. <laughs> I co my tu jeszcze możemy znaleźć? No jest naprawdę mnóstwo spotów, gdzie możemy gdzieś się dokopać, jakichś bunkrów i tak dalej. Tam po drugiej stronie wyspy jakieś katany, tam jest pole golfowe z rewolwerem, tam gdzieś możemy się dostać. To jest, to jest naprawdę, to jest, można praktycznie teraz fajne miejsca się dostać. No ale ja nie będę tam szedł od razu, bo szkoda mi w sumie speedrunować tej gry, bo chciałem troszeczkę pobudować, żeby tą serię wydłużyć. No, może nie będzie to pełne sto odcinków, ale kilkadziesiąt odcinków na pewno bym chciał z tej gry zrobić, no między innymi zbudowania. Moi drodzy, ja idę to montować i e, już raczej nie będzie, nie będzie takiej sytuacji, żeby nagrywał odcinek, trzy razy odcinki, trzy odcinki pod rząd, ponieważ właśnie chciałem tą łopatę zdobyć e, i no i sobie po prostu już zacząć budować, więc kolejne odcinki już będą na bieżąco, a tym samym, moi drodzy, ja się z wami żegnam, idę domontować, bo mam bardzo dużo montażu przed sobą. No i co? Dzięki wam za oglądanie, piszcie komentarze, bo na nie już raczej odpowiem w kolejnym filmie. Cześć!